Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział 7. Zarządzanie własną działalnością. Trzecie. Zarządzanie opiniami i relacjami z uczniami. Zagadnienia. 3 stycznia. Jak budować długoterminowe relacje z uczniami. 3 lutego. Sposoby na zbieranie opinii i ich efektywne wykorzystanie w marketingu. Budowanie relacji z uczniami oraz umiejętne zarządzanie opiniami to klucz do sukcesu w nauczaniu języków online. Zadowoleni uczniowie stają się ambasadorami Twojej marki, a pozytywne recenzje mogą przyciągnąć nowych klientów. W tym rozdziale omówimy, jak budować długoterminowe relacje z uczniami oraz jak efektywnie zbierać i wykorzystywać opinie w marketingu. Długoterminowe relacje z uczniami są nie tylko korzystne finansowo, ale także umożliwiają nauczycielowi bardziej efektywne nauczanie. Zaufanie, komunikacja i indywidualne podejście to fundamenty trwałych relacji. 3.1.1 Personalizacja nauki. Każdy uczeń ma inne cele, potrzeby i preferencje, dlatego kluczowe jest dostosowanie lekcji do indywidualnych wymagań. Personalizacja nauki pomaga uczniowi czuć się docenionym i zrozumianym. Pierwszego diagnoza potrzeb ucznia. Na początku współpracy przeprowadź szczegółową rozmowę z uczniem, aby zrozumieć jego cele, np. nauka do egzaminu, podróże, praca oraz preferencje dotyczące stylu nauki, np. interaktywne ćwiczenia, konwersacje, pisanie. Dostosowanie programu do indywidualnych potrzeb ucznia sprawi, że będzie bardziej zmotywowany do nauki. Drugiego elastyczność i zmiany w programie. Regularnie sprawdzaj, czy zaplanowane metody nauki odpowiadają uczniowi i w razie potrzeby wprowadzaj zmiany. Dostosowanie materiałów oraz tempo pracy do bieżących potrzeb ucznia zwiększy jego satysfakcję i motywację do kontynuacji współpracy. Trzeciego indywidualne materiały. Tworzenie spersonalizowanych materiałów, np. zadań, ćwiczeń czy quizów, sprawia, że uczeń widzi większe zaangażowanie ze strony nauczyciela, co buduje jego lojalność. 3.1.2 Regularna komunikacja i feedback. Skuteczna komunikacja to podstawa każdej długoterminowej relacji, zwłaszcza w nauczaniu online, gdzie kontakt twarzą w twarz jest ograniczony. Pierwszego regularne raporty z postępów. Informuj ucznia o jego postępach, co pomoże mu widzieć efekty pracy. Możesz co miesiąc wysyłać krótkie raporty z opisem tego, co udało się osiągnąć, nad czym warto jeszcze popracować i jakie będą kolejne kroki. Taka regularna komunikacja buduje zaangażowanie i motywację. Drugiego zachęcanie do feedbacku. Pytaj uczniów o ich opinie dotyczące prowadzonych zajęć. Co podoba im się najbardziej? Co chcieliby zmienić? Otwartość na konstruktywną krytykę pokazuje uczniowi, że zależy Ci na jego zadowoleniu i wspólnym osiąganiu celów. Trzeciego częste przypomnienia i motywowanie. Pamiętaj, aby przypominać uczniom o nadchodzących lekcjach i motywować ich do systematycznej pracy. Możesz używać e-maili, wiadomości na platformach społecznościowych lub dedykowanych aplikacjach do przypominania o zajęciach. 3.1.3 Budowanie zaufania i atmosfery wsparcia. Zaufanie jest kluczowym elementem relacji z uczniami, szczególnie w długoterminowej współpracy. Uczniowie, którzy czują się bezpiecznie i wspierani, będą bardziej skłonni kontynuować naukę przez dłuższy czas. Pierwszego transparentność i uczciwość. Uczciwość w komunikacji dotyczącej kosztów, terminów i warunków współpracy buduje zaufanie. Bądź zawsze transparentny w kwestiach finansowych i nie obiecuj nierealnych wyników. Jasna i konkretna komunikacja od początku współpracy to podstawa.
Drugiego wsparcie w trudnych chwilach. Uczniowie mogą napotykać na trudności w nauce, co może powodować frustrację lub chęć rezygnacji. W takich sytuacjach pokaż zrozumienie, oferuj dodatkowe wsparcie i zachęcaj do dalszej pracy. Pokaż, że zależy Ci na ich sukcesie. Opinie od zadowolonych uczniów są potężnym narzędziem marketingowym, które może przyciągnąć nowych klientów. W tej sekcji omówimy, jak zbierać opinie i jak efektywnie je wykorzystać w promocji swoich usług. 3.2.1. Jak zbierać opinie od uczniów? Zbieranie opinii to ważny krok w budowaniu Twojej marki osobistej. Opinie mogą być wykorzystywane zarówno na stronie internetowej, jak i w mediach społecznościowych, co pomaga budować zaufanie u nowych uczniów. Pierwszego prośby o recenzję po zakończeniu cyklu lekcji. Po zakończeniu określonego cyklu zajęć, np. miesiąca, semestru, poproś ucznia o wystawienie recenzji. Możesz to zrobić poprzez e-mail lub bezpośrednio na platformie, na której prowadzisz lekcje. Zapewnij uczniom, że ich opinie pomogą Ci poprawić jakość zajęć i są dla Ciebie bardzo ważne. Drugiego uproszczone formularze opinii. Aby zachęcić uczniów do zostawiania opinii, stwórz prosty i intuicyjny formularz, w którym będą mogli ocenić różne aspekty Twojej pracy, np. przygotowanie do lekcji, podejście do ucznia, efektywność nauczania. Możesz używać narzędzi takich jak Google Forms, Typeform lub specjalnych ankiet dostępnych na platformach edukacyjnych. Trzeciego zachęty do pozostawienia recenzji. Oferuj uczniom drobne zachęty za zostawienie opinii, np. zniżkę na kolejną lekcję czy darmowy dostęp do dodatkowych materiałów. Pamiętaj jednak, by opinie były szczere i autentyczne, a zachęty nie wpłynęły na ich obiektywność. 3.2.2 Wykorzystywanie opinii w marketingu. Zebrane opinie od uczniów mogą stać się Twoją wizytówką, którą będziesz promować w internecie. Dobrze zaprezentowane recenzje mogą zwiększyć zaufanie potencjalnych klientów i przyciągnąć nowych uczniów. Pierwszego umieszczanie opinii na stronie internetowej. Opinie powinny być widoczne na Twojej stronie internetowej, szczególnie na stronie głównej oraz w sekcji poświęconej referencjom. Możesz także dodawać zdjęcia uczniów, za ich zgodą, co zwiększa autentyczność recenzji. Drugiego opinie w mediach społecznościowych. Dziel się pozytywnymi opiniami na swoich profilach w mediach społecznościowych. W ten sposób budujesz zaufanie wśród obserwujących Cię osób. Zadbaj o regularne publikowanie opinii, aby stale przypominać swoim potencjalnym klientom o jakości Twoich usług. Trzeciego wideo opinie. Jeśli masz możliwość, poproś uczniów o nagranie krótkiej recenzji w formie wideo. Takie opinie są bardziej autentyczne i mają większy wpływ na nowych uczniów niż tekstowe recenzje. Możesz je udostępniać na swojej stronie internetowej, YouTube czy Instagramie. Czwartego wykorzystywanie opinii w kampaniach reklamowych. Opinie mogą stać się ważnym elementem płatnych kampanii reklamowych. Cytaty z recenzji mogą być umieszczane w reklamach Google Ads, Facebook Ads czy na banierach promocyjnych na stronie internetowej. Pozytywne opinie dodają wiarygodności Twojej ofercie. 3.2.3 Radzenie sobie z negatywnymi opiniami. Negatywne opinie są naturalnym elementem działalności, szczególnie w środowisku online. Ważne jest, aby nauczyć się radzić sobie z krytyką i wykorzystywać ją do poprawy jakości swojej pracy. Pierwszego odpowiadanie na negatywne opinie. Odpowiadaj na negatywne opinie z profesjonalizmem i spokojem. Staraj się zrozumieć, co mogło pójść nie tak, i zaoferuj konkretne rozwiązania. To pokaże, że dbasz o jakość swojej pracy i jesteś otwarty na konstruktywną krytykę.
Drugiego wykorzystywanie krytyki do rozwoju. Negatywne opinie mogą być cenną informacją zwrotną. Wykorzystaj je do analizy swoich działań i wprowadzenia zmian, które poprawią jakość zajęć w przyszłości. Podsumowując, zarządzanie opiniami i relacjami z uczniami to kluczowy element rozwoju Twojej działalności edukacyjnej online. Zadowoleni uczniowie to najlepsza reklama, a ich opinie mogą przyciągnąć kolejnych klientów. Długoterminowe relacje budują lojalność i zapewniają stabilność w prowadzeniu biznesu. Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział 7. Zarządzanie własną działalnością. Trzecie zarządzanie opiniami i relacjami z uczniami.